Witajcie w projekcie Pogromcy Bezruchu. Naszym gościem jest Szymon Szewczyk, który zaszczepia pasję od najmłodszych lat do dzieci, do aktywności ruchowej, aby jak najmniej było tego bezruchu. Cześć, Szymonie.
Cześć. Po raz kolejny. Dzień dobry bardzo.
Słuchaj, powiedz mi, co cię skłoniło do tego, żeby pracować z najmłodszymi, żeby zaszczepiać w nich taką właśnie pasję do koszykówki?
Najważniejsze dla mnie w tym projekcie, który jest współfinansowany ze środków miasta Włocławek, to jest to, żeby wyciągnąć dzieciaki. Mamy dzisiaj niedzielę, jest niedziela, przedpołudnie. Dzieciaki, żeby nie siedziały przysłowiowo gdzieś z nosem w domu, to chcę, żeby właśnie aktywnie spędziły te kilka godzin. To jest też kwestia właśnie tego, że to jest trzyetapowe. Są dwa treningi, tak, na których trenuję pewne elementy i później na samym końcu, czyli 1 czerwca, tutaj w Hali Mistrzów będzie taki sportowy Dzień Dziecka, na który już teraz serdecznie wszystkich zapraszam. Tam będzie turniej 3 na 3. Na początku będą takie niespodzianki, rozgrzewka, tańce. Za nami też będę chciał, żeby ewentualnie były dmuchańce, więc takie mówię. To wszystko będzie na sportowo, a zwieńczeniem tego wszystkiego właśnie będzie turniej 3 na 3, więc jeżeli chcecie, zgłaszajcie się. Niedługo to wszystko będzie też na naszych profilach, jakie mniej więcej kategorie wiekowe, bo tak jak było dzisiaj zresztą widać na parkiecie, Marcysia,
Od latorośli chłopca.
<laughs> ta była najmniejsza, więc takie dzieciaki też. Ja chcę ich po prostu gdzieś zachęcić. Zdaję sobie sprawę, że rozstrzał był pomiędzy 18 a powiedzmy te tam 2 czy 3 latka, ale właśnie na tym to polega, ta różnorodność. A wracając do turnieju 3 na 3, 3 plus 1, macie na Facebooku Szewczyk Basketball Academy, piszcie do nas, zgłaszajcie się, no mówię, a za chwilę też będą ogłoszone te wszystkie informacje, bo to jest istotne, jest ograniczona liczba miejsc, więc przysłowiowo kto pierwszy, ten lepszy.
A według Szymona Szewczyka, jak ruch wpływa od najmłodszych lat na te dzieci? Twoja ocena tej sytuacji.
To jest tylko pozytywnie, tylko pozytywnie. My jako młodzi mieliśmy, że tak powiem, do dyspozycji czasami trzepak, to i tak było fajnie.
No, to było super.
Było trzepak, były drzewa, na które żeśmy się wspinali, lub, że tak powiem, no, były jakieś piesze wycieczki, tak? Czasami żeśmy rzucali przysłowiowe 4 plecaki, harataliśmy w gałę i na tym właśnie to polega. Chodzi o to, żeby jak najwięcej tych dzieciaków trochę zachęcić do tego, żeby właśnie mogli spędzić jakoś aktywnie czas.
Nie wiem, czy to... Bo mi wspomniałeś o tych różnych naszych aktywnościach. Nie wiem, czy ty też takie coś stosowałeś, ale były takie ogólnorozwojowe zabawy, jak chodzenie na działki.
Chodzenie na działki u nas były, wiesz co, bardziej podchody. Podchody na przykład, czyli malowanie strzałek, tak, trzeba było, że tak powiem, nie okłamywać, czyli pokazywać kierunek, w którym się szło, ale oczywiście można było mylić. Ale trzeba było zostawić jakieś strzałki, jakieś dane właśnie kierunki i to było tyle fajne, że to też było takie ogólnorozwojowe. Dzisiaj ogólnie to bardzo często mają harcerze, bo oni w lasach gdzieś właśnie te drogi i to jest to, że oni też to kultywują właśnie to, co było kiedyś ogólnodostępne, to dzisiaj dzieciaki tak naprawdę nie no, oszukujmy się.
No tak, oni mają takie, tak.
Pomyślcie sami, ilu z was, mówię do dziewczynek, chłopców i tak dalej, ilu z was bawi się w tego typu zabawę w dzisiejszych czasach?
Jest ciężko, na pewno, ale my staramy się to zmieniać. Czy ja, czy ty?
Staramy się to zmieniać. Ile dzieciaków na przykład wyjdzie przed blok i narysuje sobie kredą
Kredą, oczywiście. Pamiętam 1, 2, 3, 4, 5, 6 i skakał każdy, kto mógł.
dokładnie, tam do 12, co?
Nawet były takie sytuacje, że jak któremuś się dziewczyna podobała, to nie chcąc, chcąc, nie chcąc robił to, żeby...
Skakanie na gumie. To też było. Skakanie na skakance podwójnej i tak dalej. To wszystko.
I dlatego nogi tutaj...
To są te rzeczy, które też chcę gdzieś zaszczepić. Mówię, ja zdaję sobie sprawę, że ja nagle nie zrobię jakiejś nie wiadomo jakiej rewolucji, ale niech chociażby kilka tych osób zamiast siedzieć w domu, przed komputerem, przed telefonem, cokolwiek, niech wyjdzie z domu, niech zobaczy, że jednak uprawianie sportu jest fajne i to jest moja idea.
Tak, rewolucji. A wiesz, ja jestem tego zdania też, że tutaj, i tutaj mówimy też do was, rodzice, bo to jest ważna sprawa, żeby wpłynąć pozytywnie, nie naciskiem, ale jakąś zachętą, bo to bierze się od nich.
Tak, tak, zachętą i tym, że to samo dziecko musi poczuć. Dlatego ja też do nich podchodzę z uśmiechem. To jest zabawa, to jest forma zabawy, oni na razie mają się bawić, oni na razie mają się po prostu dobrze z tym czuć.
Tak. Ale właśnie, jakie te zmiany widzisz w tych, którzy regularnie, bo są na pewno takie osoby, które regularnie u ciebie uczestniczą, <clears throat> jakie ty zauważasz u nich zmiany?
Wiesz co, te osoby, które u mnie ćwiczą, to są o profilu koszykarskim, tak?
No tak.
Trenują ze mną koszykówkę, więc oczywiście ja widzę, ja mam filmiki, bo robiłem filmiki na samym początku ich przygody z trenowaniem ze mną, jak i również teraz. I to jest ta powtarzalność, to jest to, co właśnie trenujemy, tak? Bo to, że im wypadnie piłka, ja też zresztą wszystkim mówię, wypadnie ci piłka, nie ma problemu, po to jest trening. Coś ci ucieknie, coś gdzieś źle zrobisz, po to jest trening. Powtarzajmy, naprawiajmy błędy, nie powtarzajmy ich. Dlatego u mnie też jest kwestia tego, że ja bardzo często nie pozwalam swoim podopiecznym popełniać tego samego błędu, żeby go powielali. Bo jeżeli ja to zostawię, to to po prostu pójdzie dalej i tak samo będzie, że tak powiem, przez cały czas. Nie, ja to przerywam, mówię, o co mi chodzi, ale też zdaję sobie sprawę, że tak jak tutaj na przykład dzieciaki, które przychodzą, one nie zawsze są typowo koszykarskie. One po prostu przyszły sobie porzucać, więc staram się im podpowiedzieć, ale ja rozumiem, że w tę godzinę czy półtorej, no ja nie jestem w stanie tego zrobić, tak?
No tak.
Bo to jest oczywiste. Ale chociażby pomału, małymi kroczkami, żeby to jakoś gdzieś szło do przodu.
Także Szymonie, dziękuję za spotkanie. Starajmy się, żeby ten ruch był wszechobecny w naszym życiu.
Jak najbardziej. Właśnie to jest to. Jeżeli macie ochotę, zapraszam na kolejną edycję. Wiadomo, liczba miejsc jest gdzieś okrojona i ograniczona, natomiast po to są te treningi, żeby dzieciaki mogły sobie wyjść. Jestem też naprawdę bardzo ciekaw, ilu z tych dzisiejszych uczestników przyjdzie na kolejne spotkanie. No mam nadzieję, że ta nasza społeczność sportowa, tak, będzie coraz większa.
Pamiętajcie, że to nie tylko sport, to inwestycja w szczęśliwe życie naszych dzieci.
Dokładnie tak. Naprawdę zachęcajcie do ruchu, bo chociażby Pogromcy Bezruchu to jest jedna z inicjatyw. Ja jestem drugą, ale najważniejsze to jesteście wy, rodzice. Wyjdźcie czasami z nimi na spacer, pójdźcie gdzieś, nawet okej, niech to będą przysłowiowe na lody, tak, ale na spacer, na cokolwiek, pojedźcie do lasu, macie możliwość. Nie musicie zbierać grzybów, ale możecie poobcować z przyrodą. Po prostu ruszcie się z kanapy.
Popularnie zmieniajmy świat krok po kroku. Dziękuję serdecznie.
Dzięki.